Myślisz, że zło to coś, co widzisz w wiadomościach wieczornych? Myślisz, że zło to świat, który nie ma do ciebie dostępu? A co, jakbym ci powiedział, że zło mieszka w tobie, tylko siedzi cicho, jak coś, co mieszka pod podłogą, czując zapach twojego strachu. Wujek Karl nazywa to cieniem. To wszystko, co od siebie odciąłeś. To wszystko, czego nie chciałeś znać. To wszystko, o czym chciałeś zapomnieć. Strach, gniew, wstyd, żądze, kłamstwa. Naprawdę myślisz, że się ich pozbyłeś? Ty je tylko schowałeś. Głęboko. Jak brud pod świeżym śniegiem. I pewnego dnia, kiedy wszystko się zawali, cień wyjdzie na powierzchnię. W twoich słowach, w twoich oczach, w tym, co będziesz robił, kiedy nikt nie będzie patrzył. I wtedy zrozumiesz, że piekło to nie jest miejsce. To proces. To ogień przechodzący przez twoje wnętrze, topiący wszystko. Aż zostanie sama prawda. Bo czasem musisz przejść przez piekło, żeby piekło mogło przejść przez ciebie. I wbrew pozorom to nie jest koniec świata. To początek. Niektórzy nazywają to ciemną nocą duszy. To taki moment, kiedy podświadomość zlewa się ze świadomością, żeby wznieść się wyżej niż kiedykolwiek była. To taka wycieczka do Disneylandu dla dorosłych, gdzie karuzela nigdy się nie zatrzymuje, a każda kolejka prowadzi w głąb ciebie, gdzie każdy uśmiech jest grymasem, a każda atrakcja to wspomnienie, którego nie chciałeś już oglądać. Ale kiedyś z niej wracasz i wiesz jedno, że to, co miało cię zniszczyć, tak naprawdę otworzyło ci oczy.